Cześć! W dzisiejszym odcinku Ksawerów News zaliczymy hat-tricka i serwujemy wam newsy z października i listopada, a może i nawet coś więcej. Zapnijcie pasy, czołówka i ruszamy! trzydziestego września seniorzy z gminy Ksawerów przejęli na dwa dni stery Gminnego Domu Kultury z Biblioteką w Ksawerowie. W tym dniu rozpoczęła się pierwsza ksawerowska senioriada zorganizowana przez G D K Z B przy wsparciu finansowym firmy Miele. Wydarzenie oficjalnie otworzył Paweł Odorowicz, dyrektor G D K Z B, witając przybyłych gości i zapraszając wszystkich do wspólnej zabawy. W pierwszym dniu imprezy wystąpił Teatr Ponadczasowi w nastrojowym spektaklu Jak pięknie żyć – ballada cygańska. W drugim dniu senioriady odbyła się biesiada z potańcówką i poczęstunkiem, a o oprawę muzyczną zadbał Michał Makulski. W ramach tej inicjatywy seniorzy wzięli również udział w seminarium pod tytułem Zwiększenie aktywności seniorów w aspekcie rozwoju społeczeństwa obywatelskiego na zaproszenie Narodowego Instytutu Samorządu Terytorialnego oraz spędzili miło czas na basenach Term Uniejowskich. Wśród zaproszonych gości byli przedstawiciele naszego samorządu: wójt Adam Topolski, wiceprzewodnicząca Rady Gminy Ksawerów Anna Szcześniak-Ryc, przewodnicząca Komisji Samorządowo-Społecznej radna Urszula Świątkowska oraz sekretarz gminy Monika Sroczyńska. Wszyscy bawili się znakomicie i miejmy nadzieję, że senioriada stanie się naszą nową tradycją. pierwszego października na terenie G D K Z B w Ksawerowie miało miejsce zakończenie rajdu z okazji osiemdziesiątej trzeciej rocznicy Bitwy Pabianickiej. Podczas finału dwudniowych obchodów zorganizowanych przez oddział P T T K w Pabianicach oraz Szkołę Podstawową imienia Władysława Stanisława Reymonta w Mogilnie Dużym miało miejsce rozdanie nagród dla laureatów turnieju wiedzy historycznej oraz zwycięskich drużyn w rywalizacji na trasie rajdu. Uczestnicy złożyli także kwiaty pod obeliskiem upamiętniającym bohaterską śmierć żołnierzy piętnastego Pułku Piechoty Wilków w obronie ojczyzny. dziesiątego listopada pod Domem Kultury z Biblioteką w Ksawerowie miały miejsce obchody upamiętniające rocznicę odzyskania niepodległości jedenastego listopada. Podczas obchodów delegacje władzy gminy, szkół oraz G D K Z B w Ksawerowie złożyły kwiaty pod pomnikiem bohaterów ojczyzny. Nastąpiło też pierwsze uroczyste wciągnięcie flagi na maszt, zakupiony w ramach projektu pod biało-czerwoną. W części artystycznej wystąpiły dzieci ze szkół podstawowych imienia doktora Henryka Jordana w Ksawerowie i Igora Sikiryckiego w Woli Zaradzyńskiej oraz przedszkola na Widzewie, a także chór seniora G D K Z B.
旱厕。
Zond. Sonda.
Przerywamy na chwilę transmisję, żeby przedstawić Wam nasz nowy segment – Ksawerowska Sonda. A dziś pytamy naszych seniorów, co im daje bycie w klubie seniora.
To jest po prostu wyjście z tego domu, spotkanie się tutaj, czy ze starszymi, czy z młodszymi, no żeby, żeby coś od siebie przekazać tym młodszym, a od młodszych uczyć się też różnych przekazów, no żeby cokolwiek zrobić.
Daje mi to radość życia, nie siedzę sama w domu, poznaję y, ludzi przyjemnych, sympatycznych. No i jest mi tu bardzo miło.
Poszerza moje horyzonty, uczę się wiele rzeczy, nie tylko umysłowo, ale również fizycznie, na zajęciach ruchowych.
Bardzo dużo. Przede wszystkim zajęcie, bo my jesteśmy bezrobotne, no nie? <laughs> Także przychodzimy tu z miłą taką chęcią, żeby się czymś zająć.
No daje mi bardzo dużo klub seniora, dlatego że i na gimnastykę chodzę, i na zajęcia, także bardzo jestem zadowolona, że nie siedzę w domu.
Mnie się wydaje, że ja tu znajduję siebie po prostu. Lubię <laughs> śpiewać, mogę pośpiewać. Lubię zajmować się technicznymi sprawami. Po prostu tu nabywam umiejętności.
Dziękuję.
szesnastego listopada bieżącego roku z inicjatywy wójta gminy Ksawerów Adama Topolskiego odbyła się uroczystość z okazji jubileuszu wieloletniego pożycia małżeńskiego par z terenu gminy Ksawerów. Po dwóch latach przerwy związanej z pandemią spotkanie zostało zorganizowane po raz szósty i wzięło w niej udział trzydzieści sześć par małżeńskich, w tym siedem par, które uczestniczyły w spotkaniu po raz pierwszy. A byli to państwo Marianna i Władysław Bartosowie, pięćdziesiąta rocznica ślubu, Urszula i Ryszard Chmiela, pięćdziesiąta pierwsza rocznica, Lucyna i Tadeusz Cywińscy, pięćdziesiąta rocznica, Sabina i Franciszek Góreccy, pięćdziesiąta druga rocznica, Henryka i Lechosław Kuśmierek, pięćdziesiąta druga rocznica, Janina i Ryszard Podstawczyńscy, pięćdziesiąta rocznica, Alicja i Andrzej Wiśniewscy, pięćdziesiąta pierwsza rocznica. Bukietem kwiatów zostali również uhonorowani państwo Irena i Nikodem Figlus, para z najdłuższym stażem małżeńskim, która obchodziła sześćdziesiątą ósmą rocznicę pożycia małżeńskiego. Życzenia zdrowia i pomyślności na kolejne lata wspólnego życia przekazali jubilatom Adam Topolski, wójt gminy Ksawerów, Arkadiusz Jędrzejczyk, przewodniczący Rady Gminy Ksawerów, ksiądz Wojciech Błaszczyk, proboszcz parafii pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Nieustającej Pomocy w Woli Zaradzyńskiej, a także pani Krystyna Nocuń, prezes klubu seniora. Do życzeń dla par małżeńskich dołączyli się obecni sekretarz gminy Monika Sroczyńska, Radni gminy Anna Szczęśniak-Ryc, Urszula Świątkowska, Monika Markiewicz oraz Bogdan Dublewski, a także dyrektor S P Z O S Medixa Marek Kliański, dyrektor Gminnego Domu Kultury z Biblioteką w Ksawerowie Paweł Odorowicz, kierownik Środowiskowego Domu Samopomocy Ewa Szulbowska oraz kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej Marzena Berner-Stefaniak. Obok życzeń oraz upominków był także okazały tort z fontannami, przy którym odśpiewano szanownym parom małżeńskim tradycyjne sto lat. A całość dopełniała oprawa muzyczna przygotowana specjalnie na tę okazję przez chór seniora Gminnego Domu Kultury z Biblioteką w Ksawerowie pod kierownictwem Michała Makulskiego oraz kapelę Dobrzanie. Szóste jubileuszowe spotkanie poprowadziła Magdalena Michalak. Wszystkim jubilatom serdecznie gratulujemy. dwudziestego piątego listopada na naszej scenie zagościły lata dwudzieste oraz trzydzieste podczas koncertu Studia Piosenki G D K Z B pod przewodnictwem Olgi Fidrysiak-Myszkowskiej. Hity takie jak Miłość ci wszystko wybaczy, To ostatnia niedziela czy Ada to nie wypada zostały brawurowo, lecz z nutką dekadencji zaprezentowane przez wokalistki w składzie Joanna Rzewuska, Maura Birkowska, Basia Grzelak, Maja Berlińska, Wiktoria Buraczyńska, Karolina Stępień, Amelia Stępień, Hania Pawełczyk, Amelia Jędrzejewska, Ania Rzewuska, Paulina Czestkowska, Paulina Suchcicka, Marlena Maberda oraz Olga Fidrysiak-Myszkowska. Wszystkim wokalistkom serdecznie gratulujemy. trzydziestego listopada w G D K Z B zagościł wieczór andrzejkowy pełen magii i dobrej zabawy. Uczestnicy bawili się przy wspólnym śpiewie, tańcu i biesiadowaniu. Nie obyło się też bez wróżb i tradycyjnego lania wosku. Przy okazji wieczoru andrzejkowego Krystyna Nocuń, prezes klubu seniora, przekazała na ręce dyrektora G D K Z B puchar oraz dyplom za udział w piątym przeglądzie piosenki patriotycznej Matecznik, organizowany przez Miejski Gminny Ośrodek Kultury w Szadku. Na dziś to już wszystko. Subskrybujcie nasz kanał na YouTube oraz lajkujcie nasze media społecznościowe i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jest tam jeszcze ktoś? Przyznajcie się, kto poczekał do samego końca.